Dzień dobry, witam z irlandzkiej ziemi.
Siemanko.
Jacek, Maciek,
Witam.
Cześć.
Krzysiu, no i Hiszpan, no i Roman.
Witam.
Witamy Siwego znowu na irlandzkiej ziemi.
Po raz...
Niestety, no ale
<laughs> Po raz trzeci, miałem być tylko raz w tym roku, jest po raz trzeci. Może Romek, ty powiesz coś o tej wodzie, bo jesteś tutaj chyba pierwszy raz, tak?
Słuchajcie, no co mogę powiedzieć? Jesteśmy wszyscy pierwszy raz na tej wodzie.
Tak.
Łowiłem na tej jeziorze, to jezioro się składa z dwóch części. Druga część jest, na której byłem i łowiłem parę razy, jest dużo głębsza, chociaż tutaj się okazało, że nie jest płytko, bo koszyk opada dosłownie już na dwudziestym metrze osiem sekund, także jest blacik fajny i schodzi tak strasznie swobodnie, bo ja mam ustawiony klasyk na sześćdziesiątym metrze i tam koszyk mi opada jedenaście sekund, czyli nie jest duży jakiś skok. No i zobaczymy, do czego uda nam się tu dobrać. No.
Mieliśmy usiąść z drugiej strony, ale było czterech Anglików, więc pojechaliśmy dalej, tak, żeby... No jesteśmy tu, tak jak sobie wspomnieliśmy, pierwszy raz, tak?
Pierwszy raz.
No, to może pokrótce o taktyce.
Poznajemy nową wodę i oby było dobrze.
No. Wszyscy tak po połowie klasyk, połowa metoda, tak?
tak.
Można tak powiedzieć. Oni jak zwykle wszyscy oszukują, bo po dwie wędki, ja jedna. I ja siedzę na samym środku, więc mam teoretycznie najgorzej.
Masz jedną, bo i tak nic nie złowisz, więc jak damy ci dwie, ty i tak nic nie zmienisz, więc po co?
No właśnie.
Irlandzka gościnność.
Po co?
Tak. Irlandzka gościnność.
Bo to nie ma znaczenia.
Ale tutaj też są liny, tak? Są.
Tak, w tej drugiej części właśnie, gdzie jesteśmy, są liny, bo na tej pierwszej, gdzie jest dużo głębsza, lin tam nie występuje, chociaż zdarza się na pewno. A tutaj tego lina jest trochę więcej i może się uda dobrać znowu do zielonych, chociaż bardziej wolę białorybie dzisiaj, bo zielonych już mam dosyć przesyt.
Mhm. Ale mówię, że też piękne leszcze tu pływają.
Piękne leszcze są, tak. Myślę, że leszcze spokojnie możemy liczyć, jeżeli wejdą, na takie leszcze po trzy cztery kilo nawet.
A chciałeś tam usiąść, bo tam jest głęboka woda, tylko pytanie, jak jeszcze ta pogoda, nie? Czy ten leszcz już schodzi na dół, czy dzisiaj było słoneczko, jednak pójdzie na płytszą, nie?
Dokładnie, wiecie, bo plan był pierwszy siąść na zwężeniu, tam jest takie przewężenie jeziora, gdzie ten leszcz ma zimowisko i tam jest dołek, który jest w okolicach nawet dziesięciu metrów i tam są na pewno grube leszcze, ale biorąc pod uwagę, że woda jest jeszcze naprawdę ciepła, tak jak Siwy wspomniał, więc myślę, że może wcale źle nie zrobiliśmy, że tam Anglików wywiało, przywiało, a nas wywiało kawałek dalej.
Mhm.
Coś nowego będzie przynajmniej zobaczymy, no.
Coś nowego i gdzie nie łowiliśmy, nie? Gdzie nas nie było, więc... No to co? To powodzenia.
Powodzenia.
Nawzajem.
Dzisiaj każda ryba cieszy według mnie, nie? Wszystko będzie chyba Na wagę złota.
Najba- najbardziej krzaki cieszą.
Myślę, myślę, <laughs> myślę, że słuchajcie, o ryby tutaj jak najmniej chodzi, a towarzystwo, które z nas nawiedziło z Polski w postaci Siwego. E, mamy nowego kolegę w teamie, Jacka.
Tak.
Witam.
E, Krzysia znacie, Maćka to w ogóle przedstawiać wam nie trzeba, także myślę, że będzie zabawa piękna.
Stary degenerat to już.
Tak.
E, jak nawet z rybami nie do, ryby nie dopiszą, to myślę, że my się zrelaksujemy odpowiednio.
No, no na pewno.
Jak rano jutro będzie...
Ja dlatego już okulary założyłem. <laughs>
Jak rano siwy będzie siny, nie? To takie też relaksowaliśmy się.
I będziemy mieć w cudzysłowie ciężką nockę, bo rano ma być pięć plus pięć plus cztery, więc już zimowo.
Zimno było.
Dokładnie, ale mamy, mamy wspomagacze, także damy radę.
Damy radę. Tak jest. To oglądajcie, do zobaczenia.
Trzymajcie się i miłego oglądania.
Wędkarstwo trzeba rozumieć. Zaczynamy od małych, abyśmy skończyli na dużych. Zobaczcie, jaka to jest woda czyściutka. A jakie są widoki. Na metodę. A co miałeś na haku?
Salmon Green.
A to moja na klasyka. O patrz, akurat mam branie. Jak na zawołanie, nie?
Ale co mogę wam powiedzieć, moi mili? Nowa woda, nowa przygoda. Rybki się na razie wkręciły średniej wielkości, tak jak widzicie u Marcina w tym momencie. Tak zwane irlandzkie skimmersy, czyli to jest drobny leszczyk.
Przemierzyłem tyle tysięcy kilometrów po takie drobne ryby, to ja mam takie pod domem. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Ale liczymy, że odpalą się te takie, wiecie, irlandzkie, irlandzkie leszcze torpedy. Ja łowię na sześćdziesiątym dokładnie metrze, odmierzonym na tyczkach.
Ja myślę taki czterdziesty piąty.
<laughs> za, za pięć euro mierzenie. Ale powiem wam, że sześćdziesiąty metr nie z tego tytułu, że mam tam dziurę jakąś atomową,
Po prostu jesteś najbardziej oddalony ze wszystkich, żebyście zrozumieli. Krzysiek łowi, jest na otworku i łowi dosyć, łowi bliżej. Hiszpan jest najbardziej oddalony dystansem spośród nas. Ja jestem bliżej. Ty jesteś za mną jeszcze kawałek, tak? Więc ja tak naprawdę jestem na najbardziej takiej straconej, można powiedzieć, pozycji. A Jacek łowi tak samo jak ty. Ale no przy tej drobnej rybie, której jest tutaj naprawdę dużo, no nie przeszkadza jakoś to bardzo. Na takim haczyku osiemnaście, dwudzieste, szesnaste, dwa, dwa robaki tutaj można powiedzieć dzisiaj w zupełności wystarczą i ta drobna ryba bierze i bierze i biorą hybrydy, i biorą leszczyki, biorą płotki, biorą okonie, ale no lina na razie tutaj kompletnie nie uświadczyliśmy, ale mi się wydaje, że na razie się tak można powiedzieć bawimy, tak?
To znaczy, wiecie, z linem, jeżeli chodzi na tej części jeziora, to tylko tyle wiem, co czytałem o nim wcześniej. To w tej części, w której siedzimy, lin występuje i jest opisane, że występuje go sporo, ale czy on będzie chciał w ogóle gryźć u nas, ciężko powiedzieć.
Mhm.
A tak naprawdę nastawiliśmy się na białą rybie. Ja myślę, że leszcze bardziej mnie teraz interesują, wielkie, żeby się odpaliły.
Chociaż jakby taki kilogramowy wszedł, nie?
No myślę, że już miałem tam dwa takie koło pół kilograma, a, a takie, takie leszczyki to na razie to są drobna rybka, można powiedzieć.
Tak, tak, no.
Ale myślę, że wszystko przed nami, tym bardziej, że zaczęliśmy niedawno. Ja jestem jedyny, który podnęcił na grubo, bo szesnaście szklanek, takich szklanek, to znaczy szesnaście szklanek, ale tych z góry, takich średnich.
szesnaście szklanek puściłeś.
I po prostu na razie łowię koszyczkiem, buletem trzydzieści gram, pięciokratkowym, ale zastanawiam się, czy nie zejść do Open Windowsa, żeby podawać tego pożywienia im trochę mniej, bo ryby są praktycznie z każdego rzutu.
Mi się wydaje, że ta selekcja teraz na razie nie wypali, nie?
Na razie jest jeszcze za wcześnie, ale no, wiecie, zawsze słowo selekcja mi się kojarzy z czystą teorią w głowie, a czasami ni to jak się ma z praktyką.
A czy łowiąc już tyle czasu ryby, można powiedzieć już tyle, dajmy na to lat, to też jakby podczas pierwszej godziny, czy podczas pierwszych dwóch godzin łowienia można już dosyć łatwo sobie powiedzieć, czy ta większa ryba nam podpływa, czy też nie, tak? Ja na przykład teraz w ogóle nie czuję tego, żebym miał założyć dwa ziarenka kukurydzy i dwa gnojaki i ta duża ryba by weszła, tak? Bo jeżeli ta duża ryba według mnie by się tutaj kręciła, to już łowiąc teraz mniej więcej na dwa, trzy białe robaki, ktoś na tyle wędek, ile tu mamy ustawione, ktoś by miał tego złotego strzała. I już można by powiedzieć, że one się gdzieś kręcą w pobliżu, tak?
Ja jestem też tego zdania, że po prostu te większe ryby są bardziej ostrożne i one może chodzą koło łowiska, które mamy nęcone, ale tak naprawdę przy tej masie ryby, która siedzi w łowisku na tą chwilę, one po prostu boją się podejść. I myślę, że to będzie tylko kwestią czasu, Dzisiejszej nocy, że jakaś fajna, piękna ryba z tej wody wyjedzie.
Woda jest no niesamowita, nie dość, że jest mega tu ładnie, pod względem krajobrazów, no Liga Mistrzów, jak tutaj przyjechaliśmy, to ja, gdzie wiecie, łowię na co dzień w Polsce, we Wrocławiu, zobaczyłem tą wodę, od razu powiedziałem do chłopaków, no, że no jest wow, no niesamowita woda, bardzo fajna, bardzo ładna. Ryby już na drugim planie, kapitalne brzegi, twarde brzegi, świetny dostęp do wody, woda przejrzysta, czyściutka. No fakt, że bierze no, drobna ryba, ale no naprawdę pod względem i towarzystwa, i pogody, krajobrazu, no wszystko jest dziesięć na dziesięć, tak? A czy nadejdą te duże ryby? Zobaczymy. No to nie jest najważniejsze, najważniejsze jest to, że yy, no miło spędzamy czas, tak? To jest fajne.
I żonglowanie przynętą. O właśnie, ciągnę jakąś rybkę.
No właśnie, widzisz, ja dałem na to teraz czternastkę, teraz haczyk, ale grubszy. Też miałem puknięcie, ale już ma problem ta ryba, nie? Jak miałbym osiemnastkę, dwudziestkę, nie byłoby żadnego kłopotu, ale już przy takim haczyku jest kłopot, ale też mam rybę. Też kapitalna wędka, ten kosznik. Grzesia Bartosiewicza bardzo serdecznie pozdrawiam, bo on bardzo lubi nałowić na koszniki i naprawdę to jest no fajny ołówek, tak? Tutaj akurat kisz...
Nagrywane, nie? Obydwoje ryby. O, Tomek leszczyk.
No ja mam leszczyka takiego na, nie wiem, sto osiemdziesiąt gramów, dwieście gramów, a Hiszpan ma już takiego, no bym powiedział, pod pięćset, tak? I tu mamy taką hybrydę. Fajna rybka, bardzo ładna. No może podejdą później większe, ale cieszmy się naprawdę, że biorą ryby, bo wiecie jak to jest, jakbyśmy na tylu wędkarzy byli na zero, to byśmy marudzili, tak? Dystans tutaj można powiedzieć zdecydowanie wygrywania. Widzisz, ja jestem cofnięty z dziesięć piętnaście metrów, też mam brania, ale nie w takiej intensywności jak Hiszpan.
Dokładnie.
Te open windowy to naprawdę to do, dobrze lecą te koszyki.
Taka rybcia. Słuchajcie, ja y, już mam to w głowie zakodowane. Kiedyś startowałem dużo w zawodach i jeżeli startowało zawodników koło setki, to tak naprawdę na takim odcinku czterystu metrów posadzić tylu zawodników, jakby każdy rzucał na trzydziesty, czterdziesty metr, to, to niczym, win, niczym bym się tym, w tej wodzie nie wyróżnił.
No tak, czemu to się tak poplątało?
<laughs> Zobacz, jak ty, on koszyk zjadł. <laughs>
Było. Przesunąłem zestaw i branie w locie. Tutaj nie mam ostatniej, można powiedzieć, sekcji szczytówki w tym koszniku, bo Hiszpan już wytracił wszystkie <laughs> szczytówki chyba, tak?
Dokładnie.
I taki delikatny ołóweczek, delikatna wędka, mimo, mimo tego, że są to drobne ryby, można powiedzieć, to jest taka płotka na, nie wiem, szesnaście, może maksymalnie siedemnaście centymetrów, fajna, gruba, to sprawia naprawdę dużo radości.
A no słuchajcie, bo zanętę przygotowałem wczoraj późnym wieczorem. Mamy namieszane z siwym w wiaderku dwie paczki zanęty Starfisha. Jedna jest waniliowo-miodowa, a druga jest korzenna spicy.
Czyli w ogóle totalne dwa przełamania smaków.
Dwa przełamania smaków, ale jeszcze ją zrobiłem po swojemu, doprawiłem naprawdę na pikantnie. Jest w niej dużo chili, mojej roboty zalewajki, takiej naprawdę ostrej, że tak jakbyśmy ją spróbowali na język, to szczypie jak żyletki. Paczka gliny dwa kilogramy, czyli ogólnie cztery kilogramy mieszanki, trochę jest kukurydzy końskiego zęba twardej i peletu halibuta czwórki. Ja w ogóle nie dodałem żadnego robaka.
Zero w ogóle?
Zero w ogóle, zero robaka, jedynie później będę robaka może trochę podawał, jeżeli te większe ryby przyjdą, ale bezpośrednio do koszyka.
O, znowu w locie.
Nie, nie do zanęty, a do nabijania przy koszyku.
Mhm. Mhm. A sobie chwilę porzucam. Tam mamy rzucone na trupkę, ale nic się nie dzieje. Chłopaki rozkładają namioty, mimo że tu ciężko, bo widzicie, jakie są kamolce. No i co, głównie dalej łowimy cały czas drobną rybę, więc ja sobie postanowiłem, że sobie po prostu chwileczkę pomacham na tej bajecznej wodzie. Tyle, żem wyciągnął, czyli butelkę. Zobaczcie, latareczka tutaj przyczepiona na taśmę do podpórki wzdłuż wędki. Mówię, a niech się moczy, sobie gadamy. Złowiłem węgorza swojego pierwszego od, nie wiem, chyba dwudziestu lat.
A feeder do brzuch po brzuszku.
No tak. Trzeba iść spać, a nie tam ryby łowić.
Pięknie.
I się zmieniły.
Ja nigdy, chłopie, nie łowiłem na sześćdziesięciu metrach, nie?
Zasady się zmieniły, kto mocniej rzuci.
Ostatni haczyk? No trudno, to nie moje, to wiesz.
<laughs>
Witamy was w ogóle w nowym dniu. Sytuacja wygląda następująco, że ja mam od rana, od trzech godzin tylko jedną płotkę. Marcin dojechał z Maxem tam na ostatnich dwóch stanowiskach i Marcin to jest ten pan z żółtą wędką i nas tutaj dzisiaj, można powiedzieć, deklasuje. trzynaście ryb, Marcin, tak? trzynaście ryb. No, on nie, on od początku roku ma ten sam licznik. <laughs> Ale nie, no ma leszczyki, ma płotki, ma jakieś tam okonie, więc tam się coś, można powiedzieć, dzieje. Hiszpan też tutaj fajnie, jeszcze można powiedzieć, troszeczkę tych leszczy podławiał, no ale nie ma tej ryby, yy, po którą tak naprawdę przyjechaliśmy, więc albo dużego leszcza, albo dużego lina. Raczej ogólnie i tak chcieliśmy połowić po prostu sobie, sobie ryb jakichkolwiek, fajnie, że w ogóle się coś dzieje, ale liczyliśmy na to, że no jednak ktoś na tyle osób, bo łowimy w siedem osób, że jakiś linosław się pojawi, tak?
No a niestety się nie pojawił ani Linosław, ani Lechosław.
No tak naprawdę nie wiem, czy na tyle osób, co razem, jakby tak podliczyć te ryby, to dziesięć kilogramów chyba nie zrobiliśmy, nie? A może tak po... razem na, na tyle osób, to może ile? Z siedem kilo zrobiliśmy tych ryb, nie? Złowiliśmy.
Czasami jest tak, że ryby tylko drobne się wkręcają, czasami w ogóle się nie wkręcają, czasami można fajnie połowić i to jest chyba moim zdaniem najpiękniejsze, że to wędkarstwo nie jest identyczne, że nie tak, że przyjadę, nałowię sto kilogramów ryb, jakichś linów, a można przyjechać na wodę, gdzie jest totalna nowa woda i ponieść porażkę, no bo to trzeba nazwać po imieniu, no, nie ma co się wstydzić. Żadna fajna ryba nie wyjechała oprócz jednego węgorza w nocy, którego tak naprawdę w Irlandii tak nie można nawet łowić, próbować łowić, takie są przepisy.
Znaczy ogólnie mieliśmy trzy węgorze, prawda?
Trzy węgorze, tak.
Ogólnie mieliśmy trzy węgorze, ale najładniejszego chyba tam Jacek złowił, tak?
Jacek.
Z siedemdziesiąt centymetrów miał ten węgorz?
No on nie był długi, może siedemdziesiąt miał, ale był gruby.
No. Ale co jest w Irlandii tak, że w ogóle nie wolno się nastawiać na węgorza, tak?
Tak, w Irlandii w ogóle węgorz jest, można powiedzieć, pod taką ścisłą ochroną. To jest ryba, której nawet nie, mo- nie możemy, tak w przepisach jest napisane, jak przetłumaczyć to na polski, że tak naprawdę nawet nie możemy próbować tej ryby łowić.
Aha.
To jest śmieszne. No.
Próbować łowić. No ale to jak? No czyli nie dodawać na przykład suszonej krwi czy coś takiego po prostu, tak? No ale kto na...
Podejrzewam, podejrzewam, że o to chodzi, ale no, tak sformułowane to jest, a co fajniejsze, że Irlandia jest jednym z większych eksporterów węgorza w Europie. Bo węgorza w jeziorach jest naprawdę dużo. Irlandia odławia tego węgorza e, specjalnymi siatami czy tam bębnami i po prostu ten węgorz jest eksportowany po Europie, a wędkarz go tak naprawdę nie może nawet próbować łowić. No tak jest w przepisach.
No też mieliśmy wczoraj tak naprawdę z pół dnia ustawioną wędkę na trupka. Aż dziwne, bo szczupaki w jeziorach, tak, irlandzkich w sumie standard chyba, tak?
No jest strasznie duża populacja szczupaka i jest dziwne, że w ogóle żaden szczupak się nawet mały nie zainteresował tym trupkiem. No bo rzadko tu się zdarza, żeby nie mieć odjazdu na szczupaka. Powiem Wam też, że pogodę mamy naprawdę fajną, wiaterek strasznie delikatny, ale ciśnienie jest wysokie, bo ciśnienie jest tysiąc dwadzieścia siedem hektopaskali, a już z doświadczenia, gdzie łowię już tu ładnych parę lat, wiem, że czym wyższe ciśnienie, tym po prostu jest gorzej z rybami. Najlepsze efekty są, jeżeli ciśnienie jest między te tysiąc pięć a tysiąc hektopaskali. Ale i tak jadę na ryby, no bo wiecie, że człowiek na tygodniu pracuje i tylko weekendy zostają, gdzie można się wyrwać nad wodę, że nawet i w pogodę ekstremalną też biorę wędkę i, i nad wodę. Ale ciśnienie dla mnie jest chyba jednym z, z bardziej takich branych pod uwagę wyznaczników. W teorii jest tyle, pełnia księżyca, tak naprawdę chyba, chyba nie ma tu takiego...
Tak. Ja w pełni księżyca najwięcej brzan złowiłem.
No i mi się wydaje, że to też nie ma takiego sensownego wytłumaczenia, tylko po prostu my wędkarze sobie snujemy różne teorie, bo lubimy sobie snuć. A zwłaszcza jak nic się nad wodą nie dzieje, to zawsze musimy na coś zwalić.
Hiszpan jest królem linów. Ile? Ponad czterysta linów w tym roku, tak?
Tak, tak.
Ponad czterysta linów tylko, w... nie licząc tak też komercji, tak mówiłeś?
Nie licząc komercji, nie.
No, no to na samych takich wodach ogólnodostępnych, takich jeziorach ponad czterysta linów. Więc daje to do myślenia.
I na różnych, tak, i na różnych wodach, nie to, że na jakimś jednym łowisku, tylko na różnych.
Na różnych. To w Polsce to możesz przez całe życie ani jednego nie złowić. <laughs> Tak jest, no.
Ale to też, wiesz, Marcin, to nie jest tak, że w Irlandii tego lina jest dużo, ale dobrać się do niego, połowić fajnie, to nie jest takie proste. Tak, także jak ktoś sobie pomyśli, że jedzie do Irlandii, kupi bilet, weźmie wędkę, jedzie na pierwszą lepszą wodę, rzuca kija i od razu ma lina, no to to jest w wielkim błędzie. Ale wiesz, dlaczego założyłem z powrotem buleta?
No.
Bo stwierdziłem, że jednak tej drobnej ryby jest strasznie dużo, a z Windowsa tego pokarmu jednak jest mała ilość i
Mała, no i to o tym świadczy. Ja mam mało, mały koszyk, tak, mam właśnie open windowa i zobacz, praktycznie, no nie mam w ogóle brania, a ty masz, podajesz dużo, można powiedzieć towaru, to ma dwa razy więcej ode mnie i masz o wiele lepiej. Tak samo Marcin też dodaje buleta i też zobacz ile, więcej towaru, więcej ryb tutaj, nie?
tak, tak. I też po prostu tak pomyślałem, że ściągnąłem tego rano Windowsa i założyłem buleta, bo mówię, że chyba ten towar, czym więcej go tam leży, tym bardziej może skusić jakąś większą rybę, bo jeszcze jakaś szansa jest na to, żeby złowić fajną.
No my z Marcinem co, jeszcze godzinka i będziemy się zwijać. Ale co, Marcin, siadło ci teraz trochę, nie?
Miałeś tak fajnie wkręcone rybki, nie jedną za drugą i teraz odcięło. A donęcałeś teraz, czy nie? Marcin tutaj, wiesz, fisiuje, fisiuje, że tak się łowi ryby. Zrobimy jutro A B C Feedera i zobaczymy, jak teoria ma się do praktyki.
A, a Marcin już myśli, jak tu zmienić koncepcję, jutro będzie spinning.
A ty dzwonili do pracy, muszę jechać jednak.
A on coś... Ale coś tak właśnie wczoraj mówił, że chce jednak może na grzyby pójdziemy. A patrz, perkos się wynurzył.
Strzelasz przez moje łowisko. A się zastanawiałem.
A to ryby się od razu płoszą, jak coś takiego widzą, nie?
Tak, tak. No. Właśnie się już zanurkował.
Patrz, i znowu nura dał, nie?
Z drugiej strony też się zastanawiałem, ale już nie chciało mi się, co by było, bo wczoraj w nocy im przeleciało przez głowę jakby z pombem, samym grubym ziarnem podnęcił jeszcze, wiesz.
Mhm.
Jak to może jedno ptaszysko narobić bałaganu w wodzie?
Jak teraz nie wyciągnę ryby, to kończę z wędkarstwem.
Dobrze, trzymamy cię za słowo.
Ale kończę z wędkarstwem na dzisiaj. Więc dziękujemy. Dziękujemy, do zobaczenia, na razie, hej.